Cześć, witam. Paszport polityki w dziedzinie literatury otrzymała książka pod tytułem Zimowla, napisana przez Dominikę Słowik. Jestem właśnie świeżo po lekturze tej książki, no i chciałam Wam trochę o niej opowiedzieć, ale najpierw mm, spróbuję wyjaśnić słowa, które mm, trzeba znać, żeby no, książkę tę zrozumieć. Przede wszystkim tytuł. Zimowla jest to wyraz pochodzenia rosyjskiego, takiego ze wschodniosłowiańskich języków i oznacza zimowanie. Znałam te, ten, to słowo w odniesieniu y, następującym. Partyzanci szukali sobie zimowli, czyli miejsca na przetrwanie zimy, podróżnicy, czy nawet bandyci. Zimowla to było coś ważnego, żeby przetrwać zimę, żeby bezpiecznie dotrwać do wiosny, taka kryjówka. Ale w tej książce zimowla to jest zimowe przetrwanie pszczół. Nie znałam znaczenia, tego znaczenia wyrazu, a więc pszczoły od ostatniego oblotu jesiennego do um, pierwszego oblotu wiosennego przebywają na tak zwanej zimowli, czyli zimują w ulach. To po pierwsze. Drugie słowo bohomas. Bohomas, no też wyraz pochodzenia wschodniosłowiańskiego z języków wschodnich, oznacza kicz, brzydki, rys, brzydki obraz, nieudany obraz. W znaczeniu takim, ale malujesz bohomazy, czyli brzydkie, nieudane, kiczowate malowidła. I tutaj w tej książce o taki bohomaz też będzie chodziło. Narratorką jest dziewczyna, młoda dziewczyna mieszkająca w takim małym miasteczku Cukrówka, która opowiada wydarzenia w tej Cukrówce się wydarzające. I tak o tych wydarzeniach pisze. Opowiada o nich z pamięci, a więc mówi tak. To chyba właśnie wtedy po raz pierwszy pomyślałam, że być może pamięć jest po prostu formą opowieści. I dość szybko pojęłam wtedy jedno. Historie takie jak ta przepoczwarzają się, potwornieją, zaczynają żyć własnym życiem, odkrywają, y, odrywają się nie tylko od opowiadających, ale przede wszystkim od tych, o których się opowiada. A o czym opowiada nasza narratorka? No jak mówię, o życiu w, w Cukrówce. Ma dwu, dwóch przyjaciół, chłopców, Miszę i Hansa, no, z którymi spędza czas, a jednocześnie obserwuje miasteczko. Zna historię wszystkich ludzi. Zimowla to jest zlepek wielu historii. Nie ma tutaj tak właściwie głównych bohaterów, ale jest to wiele z połączonych ze sobą jak naczynia włosowate historii składających się na obraz świata, na obraz miasteczka, miasteczka Cukrówka.
Leży ono niedaleko granicy czeskiej, słowackiej. Jest to bardzo ważne, bo stamtąd jeden z kolegów przywozi y, trawę, no, którą tam roz... i tak dalej. Miasteczko Cukrówka zostaje wstrząśnięte mm, czym? Zachowaniem jednej z dziewcząt, Magdy, rówieśniczki naszej narratorki, która naga chodzi po Cukrówce, a także w nocy wyśpiewuje na dachach różne pieśni. Więc wchodzimy tutaj w tak zwany realizm magiczny, bo nie wszystko, co dzieje się w Cukrówce, można wyjaśnić e, rozumowo. Jest wiele rzeczy, o których nie śniło się filozofom. Wiele spraw, e, przy których filozofowie byliby bezradni, a jednak otrzymujemy tutaj właśnie e, taką opowieść. Czyli co? Rodzina, ojciec, mat... O, ważną rolę odgrywa muzeum, w której, w którym pracuje matka naszej bohaterki, muzeum gromadzące wszystko, co się da, historię całej Cukrówki. Ważną rolę odgrywa ksiądz Wilk, proboszcz kościoła, a w nim znajduje się obraz. Obraz Matki Boskiej Zmorskiej, a potem Matki Boskiej Stanu Wojennej. Ten obraz ktoś kradnie, no i wszyscy go szukają i cuda się zdarzają i tak dalej. I to jest właśnie ten obraz, o którym powiedziałam przed chwilą, że to jest Bohomas, a jakże ważny w Cukrówce, dowiecie się czytając tę książkę. Bohomas ze swoją tajemnicą, bo wszyscy tu mają tajemnicę. Nikt nie jest tym, za kogo się podaje. Każdy ma coś tam za uszami, każdy jest inny w dzień, a inny w nocy. Bohaterkami tej książki są też pszczoły, a także pszczelarz, który w swoim ogródku hoduje te właśnie pszczoły. Jest to postać bardzo nietypowa na tle cukrowian, ponieważ chodzi w szlafroku, sprzedaje miód i... Ale czy jest tym, za kogo się podaje? U niego pszczoły zimują, on karmi je cukrem. No i co? No i bardzo dużo w tej książce jest o pszczołach, więc jeżeli ktoś interesuje się tymi zwierzę- zwierzętami, owadami, to bardzo mu się ta książka spodoba. A jeżeli ktoś się nie interesuje, to też mu się spodoba, bo bardzo dużo o tych pszczołach tu jest. O, czy wiedzieliście na przykład, że pszczoły śpiewają? Pszczoły śpiewały przed wyrojeniem. Królowe, gotowe do opuszczenia ula, wydawały szczególny dźwięk, bardzo podobny do kwakania, i zdarzało się, że w najbardziej rojliwych latach cały ogród Makowskiego wypełniał przejmujący owadzi śpiew. A więc bardzo dużo jest tutaj o pszczołach, bo one mają tutaj znaczenie i taką, czynią taką aurę pszczoły i pszczelarz. Trup w jeziorze, do kogo należy i dlaczego ten ktoś został zabity. Jakaś taka tajemnica do wyjaśnienia, może chodzi o złoto Inków. Kto to wie.
A więc tajemnice tajemnic. Na początku filmu wyjaśniłam takie słowa jak zimowla i, e, i co tam jeszcze, aha, i bohomas, ale e, tutaj chciałam też powiedzieć o trzech innych słowach, takich jak ojczyzna, wiadomo, synczyzna, no to Gombrowicz, a tutaj jest jeszcze słowo babizna. Pojawia się słowo babizna, które autorka wyjaśnia tak, już wam czytam. Babka o babiźnie mówiła od dawna. To ona wymyśliła owo słowo i powtarzała je z takim uporem, że wkrótce zaczął go używać także jej zięć, który, jak babka doskonale wiedziała, od dawna się na tę babiznę zasadzał. Co to jest babizna? Babizna to spadek po babce, ale nie tylko. Spadek, czyli willa, ogród i babizna to jest sposób myślenia, bo babka była komunistką, ale kobietą silną, taką, której się wszyscy bali. Kobietą silną, która umiała przeforsować wszystko, nawet budowę zakładu produkcji szkła właśnie w cukrówce. A więc widzicie, babizna, e, zimowla, co tam jeszcze było? Zimowla, bohomas. Wszystko to w tej książce znajdziecie. Niedawno z moją kuzynką siedziałyśmy nad stosem starych fotografii rodzinnych. No i też wspominałyśmy. Jakiś poeta chyba gdzieś to napisał, snuć pamięć. I my tak snułyśmy pamięć, która nie szła jedną autostradą A dwa, tylko rozlewała się na małe dróżki, małe ścieżki, małe jakieś odnóżki, które tworzyły jedną wielką historię. Nie tylko naszej rodziny, ale naszego miasta, przeszłości, teraźniejszości, a nawet wybiegałyśmy w przyszłość. A więc książka Dominiki Słowik to jest snucie pamięci, czyli to, co gdzieś tam pamiętamy i co gdzieś tam nam się gdzieś tam na widok jakiegoś przedmiotu, zapachu właśnie przypomina. Czy więc Zimowla zasłużyła na paszport polityki? Jeżeli dostała, to zapewne tak. Ja uważam, że książkę warto przeczytać, zwłaszcza jest ona dla tych, którzy lubią wspomnienia, lubią snuć pamięć, lubią obserwować innych i lubią też przypisywać im jakieś um, takie magiczno, nierealne cechy. Czyli polecam. Dziękuję. Do zobaczenia.